Nie wiem, co się dzieje. Ciśnienie mam 90 parę na 70 parę, czyli nie jest źle. Nasycenie w tlen krwi jest 90. Na do 96, 7 to jest tak normalnie. Ha. Mam tak krótki oddech. Poprosiłem lekarza dzisiaj już. Ja już nie daję rady po prostu. Nie, już po prostu nie daję rady. Ja muszę po prostu... Muszę mi to odessać. Naprawdę. Nie mam siły czekać, aż mi samo to zleci. Bo to dzisiaj zleci więcej, jutro mniej. Ja po prostu nie mam siły. Ja nie mam siły jeść. Nie mam nic, już nie jem. Dzisiaj nie zamówiłem żadnego śniadania, obiadu. I kolacji chyba też nie zamówię. Zjadłem, Ewcia moja przyjechała. Zjadłem jabłuszko. Pół jabłka zjadłem, takiego polskiego naszego, dużego, ładnego. Potem zjadłem trochę porzeczek, bo mi przywiozła. No i nic więcej w sumie nie zjadłem, no. Jestem wykończony. Rozwolnienie miałem niesamowite dzisiaj. Poleciałem, ale to w tym jabłku. No i mam nadzieję, że tej wody trochę odeszło. Przez to. Z drugiej strony. <laughs> Ja się śmieję, ale ja nie mam siły. Teraz jak tak siedzę, to jeszcze jakoś tego powietrza nabieram, ale czekam, aż doktor podejmie decyzję, bo musi porównać wyniki tego, no wiecie, X-raya, no, rentgena z poprzednimi. No i jeśli płynu przybyło, to prawdopodobnie przyślę do mnie ekipę, która mi to odeśle. Odeśle. Dobrze będzie. <laughs> Jestem cały czas dobrze, <laughs> dobrze wierzący. <laughs> To jest niesamowite. Nie wolno tracić wiary.
Dzień dobry. Zacząłem ten film posępnie, słuchajcie. To było 15 gdzieś tam, 2 tygodnie temu. Ja przepraszam, że tak nie nagrywam z dnia na dzień, ale to jest po prostu niemożliwe. To jest, no nie dam rady. Dlatego, że są dni, kiedy się lepiej czuję, są dni, kiedy się gorzej czuję. Ja nie mogę tak. Teraz sobie siedzę. Zmęczyłem się strasznie, bo jadłem i tu mnie mierzyli i w końcu nagadałem się jeszcze. Uff.
<laughs> Jak widzicie, już jestem bez maski. Mogę być bez maski. Dużo się pozmieniało, mam nos zawalony troszeczkę. Mam herbatę, bo mi strasznie jest sucho w ustach. Naprawdę. Moja ulubiona Earl Grey. Bardzo ją kocham. I wiele innych zresztą. Ja bardzo jestem herbaciarzem generalnie. <laughs> Lubię kawę, latte. Bardzo. Bo lubię jej zapach, lubię jej smak. Nie lubię jej ceny. <laughs> Ale dobrą kawę Lavazza na przykład bardzo chętnie się napiję. Dobrze zrobioną, szczególnie z tych maszyn takich, wieście, podciśnieniowych. Dobra, skończmy na tym. Jedziemy na temat kontynuacji mojego leczenia. W związku z tym, że po prostu moi przyjaciele się odezwali w gronie takim huczniejszym i nie wiedzieli, że można mnie odwiedzać, to wszystkim chciałem powiedzieć, że owszem, można mnie odwiedzać bardzo prosto. Także zapraszam do siebie, jeśli ktoś miał jeszcze ochotę do mnie odwiedzić. Muszę wam powiedzieć, że mam wielu przyjaciół. Pamiętam w tamtym roku, w ogóle to w tamtym roku muszę podziękować serdecznie Ani i Mariuszowi, bo znaczy, mam takich sąsiadów naprzeciwko Polaków, bardzo fajnych, miłych ludzi, ciepłych. Słuchajcie, w ogóle wszyscy są wspaniali. I wielu jeszcze innych, których nie jestem w sposób wymienić. Ania mi w tamtym roku uratowała życie i przywiozła mnie do szpitala, potem mnie odwiozła. Totalnie bezinteresownie, za co jej nigdy nie podziękowałem. Moja Ewa dziękowała. Aniu, dziękuję Ci bardzo. Pozdrów Mariusza. Mariusz też fajny gość. Słuchajcie, Polacy, ja się nie natknąłem jeszcze tutaj na Polaków, którzy by byli mi po prostu wilkiem. Może tam ze dwie osoby były jakieś takie nieprzyjemne mniej, ale nikt mi krzywdy nie zrobił nigdy. Jakiejś takiej ogromnej. Jeden gość tylko po prostu, ale on był po narkotykach. Polaczek, patologia. Ale to nieważne. Nie będę o takich rzeczach mówił tutaj. Poza tym było wszystko w porządku. Wszystkich ludzi, których znam tutaj, są tak otwarci, mili, współpracują ze sobą, słuchajcie, kupują. Nikt nie patrzy, że a tamten się wzbogacił na kimś albo coś tam. Nie, słuchajcie, jeden chce sobie pohandlować papierosami, wiadomo, że ma drożej. O ze 2, 3, 3, 3, 3 funty, no jak tam podniesie ceny trochę więcej, no to ktoś się może zbulwersować. Także handlują papierosami, handlują tym, ale to i tak jest taniej zawsze kupić od Polaka niż ze sklepu, bo papierosy tu są strasznie, strasznie drogie. 11, 14 funtów, 12, naprawdę strasznie drogie. Paczka.
Także co niektórzy kręcą moonshine, że tak powiem, księżycóweczkę. Co niektórzy robią coś jeszcze innego, kiełbaski jakieś, radzimy sobie. Tutaj Polonia jest naprawdę zgrana. Wielu właśnie z nich należy do moich przyjaciół, kolegów, znajomych, grona. Także serdecznie wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. Nie jestem w stanie was wszystkich wymienić z nazwiska i z imienia, bo jest was bardzo dużo i musiałbym tu gadać i gadać i gadać. Powiem tylko, że ostatnio odwiedził, niespodziankę mi sprawiła Wiola z Arkiem. Wioli, kto by nie znał Wioli i Arka w Ballymenie. Słuchajcie. Aha. No, thank you for lunch. Nie jem lunchów. Żona mi przywiozła goloneczkę, także kapustkę mam. Słuchajcie, także mam mnóstwo, mnóstwo ludzi znajomych. Wiola mi zrobiła niesamowitą niespodziankę z Arkiem. Wczoraj przyszli do mnie. Odwiedzili mnie. <laughs> Kurde, naprawdę świetnie. Samo to, że ktoś przyjdzie, pogadam, coś się dzieje, wiecie, to jest super, no. A byli zdziwieni, że o, jak to dobrze się czujesz i tak dalej. No tak, no bo ja nie nagrywam tego, mówię, tak codziennie, nie robię takich update'ów, dlatego że w kółko coś się zmienia. Ja nie zawsze dobrze się czuję, nie zawsze mam czas. No i tak to właśnie wychodzi. Teraz tak. Powiem wam o moim leczeniu, co się stało ostatnio. Dużo się stało. Przyjeżdżały do mnie w nocy X-raye, czyli takie mobilne, wiecie, wyglądały, kurde, jak UFO. Zresztą sami zobaczcie. Takie niebieskie, jakieś poświaty, kurde, o co chodzi w nocy. Bo mierzyli mi płyny, wiecie, w płucach, bo prosiłem już lekarza, mówię, słuchaj, na wszelkie, no proszę cię, odeślij mi ten płyn. I przyszli mi, odessali. Słuchajcie, z prawej strony na początku. Zobaczcie, jak to wygląda. No nie najfajniej, bo ci wbija, kurde, najpierw igłę z anestezją, czyli znieczuleniem w prawy bok. Rękę muszę mieć cały czas nad głową. Trochę męczące. Przez jakieś pół godziny. A on ci tam kręci, najpierw szuka echosondą, gdzie tam pomiędzy tymi żebrami się wbić w te płuco, potem się wbija. No i zakłada mi dren. Nigdy tego drenu nie miałem, ale muszę wam powiedzieć, że bardzo się cieszę, że mam ten dren, dlatego że mi ta woda spływała. Od razu poleciało 2 litry Także sporo. Potem zleciało jeszcze kolejne 2 litry, a potem zleciało jeszcze coś, jakiś litr i potem stanęło. Także przez 2 tygodnie straciłem 5 litrów z prawego płuca. To dużo, a potem nic mi się nie polepszało, więc poprosiłem lekarza, mówię: lekarzu, lekarzu mój kochany, mówię, weź jeszcze z lewej strony mi odeślij, co? Usłuchali mnie, słuchajcie. Tak, zrobili mi ładniejszy, nawet ten taki bardziej subtelniejszy, bo w innym miejscu się wbijali z tyłu, a nie z boku, między żebrami. W związku z tym mieli lepszy dostęp. Jak widzicie na zdjęciu, mam założony po prostu taki mniejszy, jakby zawór główny. To są takie rureczki malutkie, jakby żyły, więc nie bolało za bardzo. Absolutnie w ogóle nie bolało. To boli tylko przy pierwszym ukłuciu w momencie, kiedy podają znieczulenie. I tak naprawdę to igłę wbijają dosyć głęboko. Najpierw troszeczkę wstrzykują ci znieczulenia, potem jeszcze ci głębiej znieczulenia, nie? Tak za 12 cm tego znieczulenia. Igła taka. Także jest. Słuchajcie. Z lewej czy z prawej to nieważne. 12 cm jest od ciała do płuca. Oczywiście dostęp do płuca, pamiętajcie, jest zawsze z tyłu, a nie z przodu. Z przodu płuca są chronione klatką piersiową, czyli żebrami. Ja też myślałem, że <laughs> zawsze się łapiemy za płuca z przodu, a one są z tyłu. Tak naprawdę. No i teraz tak, no potem ten wężyk przechodzi w cieńszy wężyk, w grubszy wężyk, potem jeszcze w grubszy. No i ma taki zawór. I potem do takiego boksa, czyli do takiej skrzynki, gdzie ten płyn się odkłada. Zauważcie, że ten płyn jest na początku żółty i taki powinien być, takiego jasnego piwa, bo ten płyn to jest po prostu nic innego jak, jakby to powiedzieć, jak limfą właśnie. To jest limfa. Limfa jest delikatnie żółta. Natomiast ja jestem chory. Ja mam typ białaczki, to znaczy w moim szpiku kostnym tworzą się białka, ale one są niewykształcone, niewyuczone, one nie wiedzą, jak walczyć i one się odkładają i tworzy się ich bardzo, bardzo dużo. Zabierają miejsce w szpiku kostnym na tworzenie się hemoglobiny, czyli czerwonych krwinek. I przez to właśnie nie mam hemoglobiny, słuchajcie. Hemoglobina mi spadła, dlatego tak się źle czułem. No ale po założeniu właśnie tego lewego zleciało mi znowu 2 litry, słuchajcie, od razu, momentalnie, w sekundę.
Potem aż zatrzymali, bo powiedzieli, że nie może tak od razu zlatywać, bo mi się za bardzo odwodnił. No bo tak to podobno działa na organizm jakoś. Więc na 4 godziny wstrzymali, po 4 godzinach puścili, zleciało, wymienili boksa na drugiego, nie? W ciągu, kurde, następnych kilku godzin poleciało znowu, słuchajcie, cały boks, czyli znowu 2 litry, czyli 4 litry, znowu z lewego płuca, już zeszło. Ja mówię, Jezu, jakie te płuca są pojemne. A jak mi się zaczęło dobrze oddychać, w momencie, kiedy zacząłem łapać w płucach taki jakby przestrzeń, no to czym więcej chciałem złapać, tym bardziej kaszlałem. No ale się wykaszlałem, w końcu wykaszlałem, wysuszyłem to jakoś i teraz mogę oddychać pełną piersią. Ale ten płyn nie przestawał lecieć, potem zleciał jeszcze litr i tak dalej, nie? W tej chwili już mam czwarty boks, słuchajcie. Leci już, kurde, dzisiaj w nocy miałem tego płynu naprawdę sporo, bo ten płyn, on taki biały jest właśnie, bo tam są te białka się odkładają strasznie. Bardzo szybko to leci, naprawdę w ciągu doby, w ciągu nocy rak produkuje, kurde, pół litra na jedno płuco, no to jest naprawdę sporo, no. I czyli jakby mi odessali jednorazowo, tak jak ja chciałem, żeby mi zrobili taki relief, czyli taki, wiecie, ulgę to na chwilę, to to by nic nie dało. A oni znowu po 2 tygodniach nie mogą znowu się tak sobie wbić i jeszcze raz mnie odsysać. Więc ten dren jest dobrym rozwiązaniem i trzeba się na niego zgadzać. Jest lepszym po prostu. Bo gwarantuję, że cały czas ten płyn po prostu jest odsysany. I to jest fajne. No i dobra, niech tak zostanie. I teraz mam dwie rurki, po lewej i po prawej. Jak idę do kibelka, to muszę kogoś poprosić, żeby wziął te, bo jestem naprawdę, tak mam nogi grube, jak hipopotam. Zresztą spójrzcie sami. Jedna noga to waży chyba z 10 kilo, albo ze 20. Druga tak samo. No i ja po prostu tak siedzę i próbuję się pozbyć tej wody, ale to ciężko jest się pozbyć. Strasznie mi zasycha w ustach. Ja muszę te 1,5 litra naprawdę wypić. Nigdy tak nie piłem w domu, a tutaj po prostu muszę. Może dlatego, że dostaję właśnie te kroplówki takie, które przyspieszają ten mocz i one wysuszają mi usta. Strasznie mi się chce pić. Staram się naprawdę dużo nie pić, tylko zwilżać usta. No ale mówię, no w ciągu dnia wypijam ten litr ponad. W związku z tym Lekarz dzisiaj przyszedł do mnie, bo plan był taki, że no, będą mi dawać dopóki te lekarstwa w żyłę na przyspieszenie moczu, dopóki nie zgubię tej wody z nóg. Dlatego, że jak dostanę chemię, no to chemia też ma jakąś tam swoją wagę, też ma ileś tam litrów i znowu mi rozpulchni jeszcze bardziej. Ale stwierdzili, doktor dzisiaj przyszedł do mnie, zaskoczył mnie, słuchaj, zrobimy jedną sesję chemioterapii. Ja mówię, dobra, fajnie. To, co ci uszkodziło, słuch uszkodziły ci dwa składniki. Zamieniliśmy je z innymi. W związku z tym nie dostaniesz ich, tylko dostaniesz inne. Ja mówię, dobra, ale będzie tak samo silna. Tak, to będzie, mówi, to samo, tylko to po prostu jedna dawka taka. Chcemy zobaczyć, jak twój organizm się zachowa, a tak naprawdę chcemy zobaczyć, czy woda przestanie się produkować tak bardzo, jak się produkuje. Dzięki temu, jeśli zauważymy, że przestanie, to fajnie, bo wtedy będziemy mogli się pozbyć szybko wody i nie będziemy musieli dawać ci tego Frizonite'a, czy tam czegoś do, no wiecie, do tego, żeby sikać, tylko po prostu, znaczy będziemy dawać ci, ale będziesz szybciej się pozbywał tej wody, którą masz w sobie. Ja mówię, no dobra, może zatrzyma, może nie będzie tej produkcji już tak, tego płynu, oni to nazywają nie wodą, tylko fluid, zawsze mówią na to. Ja mówię, dobra. No i tak to właśnie jest ze mną. W tym momencie czekam na tą chemię, którą dostanę później troszeczkę. Będzie to dzisiaj, a dzisiaj to ja nie wiem, co to jest za dzień. A to zobaczymy. Ja przepraszam, że te wideo takie przeciągnięte, ale no chciałem wytłumaczyć wszystko tak jak to się mówi, krowie na rowie. Jak to moje leczenie będzie przebiegało mniej więcej. Chciałem pokazać też, jak to wyglądało. W dalszym ciągu mierzą mi ciśnienie, w dalszym ciągu dostaję jakieś tam antybiotyki, w dalszym ciągu czasami mam wyższą, niższą temperaturę, ale już aż tak bardzo nie skaczę. No i co więcej, czekam na kolejny rozwój wydarzeń. Słuchajcie, i serdecznie jeszcze raz wszystkim bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Naprawdę, szczególnie za odwiedziny. Harek, Wiola, za te ostatnie odwiedziny. No, serdecznie Was pozdrawiam, dziękuję, całuję.
Paweł to już jest tutaj codziennie praktycznie <laughs> był. Ja mówię, stary, nie przyjeżdżaj, weź sobie odpocznij, kurde. Naprawdę weź sobie odpocznij, no bo ile można, nie? Skończył chłopak robotę i wpadał do mnie, tą wodę mi przyniósł, albo coś tam, orzeszki jakieś. Ale ja nie mogę takich rzeczy naprawdę ani jeść już, ani ten. Woda zawsze się przyda, to się nigdy nie zmarnuje, natomiast żadnego jedzenia, naprawdę. A żadnych czekoladków, żadnych innych takich rzeczy, ja tego nie mogę wszystkiego jeść. Owszem, tam spróbuję, ale to tak chapnę. Ale nie smakują mi takie różne rzeczy. Raz smakują mi kwaśne, raz smakują mi słodkie, raz jakieś. Ostatnio byłem fancy na Coca-Colę, której na co dzień w ogóle nie piję. Także, no i to, kochani, by było tyle. Jeszcze raz wszystkim serdecznie dziękuję. Wsparcie, za miłe komentarze. Żadnego negatywnego komentarza nie miałem. Naprawdę, a to tak cieszy, że jestem otoczony takimi dobrymi ludźmi. Kurde, zawsze jakoś mi się udaje spadać tak na te cztery łapy. Muszę wam powiedzieć, ostatnio słuchałem, nie pamiętam kogo, ktoś mówił, karma. Wiecie, co to jest karma, nie? Zawsze wraca, ale ona zawsze wraca w takiej samej formie. To znaczy, jeśli puściłeś od siebie coś dobrego, to te dobro do ciebie wraca. Zdwojoną siłą. No i już bym ryczał, no się zrobiłem taki jakiś podstarzały dziadek, kurde, który ryczący. Się wzruszam na wszystko, naprawdę. Wiecie co? Nie poznaję w ogóle kolegi. Znaczy samego siebie. <laughs> No nie poznaję, no. Po prostu nie poznaję. Kocham was. Wszystkich was kocham. Trzeba być dobrym dla ludzi. Wtedy faktycznie będzie dobrze. Nie wolno się kłócić. Do niczego to nie prowadzi, absolutnie. Takie jest moje zdanie. Wierzyć w Boga, bo On w nas też wierzy. My się dla Niego modlimy, a On nam pomaga. Taka jest moja opinia. Też stałem się bardzo taki głęboko wierzący. I bardzo mi to pomaga, naprawdę. Bardzo. Bardzo. A wiara we mnie jest taka silna, że nie ma takiej opcji, żebym ja nie wyzdrowiał. <laughs> Po prostu nie dopuszczam do siebie. Doktor Wildrum, jak do mnie przyszedł, A, jeszcze nie powiedziałem wam, bo zgodziłem się absolutnie na transfuzję krwi. Zgodziłem się na tą transfuzję, dlatego tak gadam, bo po odessaniu mówię, kurde, dalej coś jest nie tak. No mówię, Jezu, kochany, nie no, muszę po prostu się zgodzić. Muszę się po prostu zgodzić. Słuchajcie, sam błagałem o to. Bo wiedziałem, że nie mam absolutnie żadnych szans. Absolutnie. Lekarstwa, co oni mi podawali na hemoglobinę, nie nadają się do niczego. Po prostu do niczego. W związku z tym nie wiem, co mi dawali. W brzuch mi coś dawali, no. I ja stwierdziłem, nie. Mówię tutaj do takiego polskiego lekarza. Oskar, idź do doktora mojego Windroma i powiedz mu, że ja chcę tą hemoglobinę, że ja się zgadzam. Okej? Okej, tego samego dnia dostałem 280 ileś gram. Słuchajcie, jak dostałem kopa w dupę normalnie, takiego boosta, to mogłem gadać przez 15 minut, ale potem baterie się skończyły i koniec, nie? <laughs> Jezu, kochany. Ale następnego dnia dostałem 300 gram. Czułem się cały dzień taki przyćmiony. Ale następnego dnia, jak zacząłem gadać, tak obdzwoniłem całą rodzinę, wszystkich znajomych. Tutaj też był Agnieszka z Pawłem. Boże, wiecie, po prostu inny człowiek. Ja mogłem mówić, ja się nie męczyłem. Nie bolała mnie głowa, nie bolało mnie nic. Tak działa hemoglobina. Kurde, normalnie byłem w szoku. A najlepsze było to, że po prostu czułem się taki świeży. Bałem się i dalej się boję. Nie wiem, co było we krwi, słuchajcie. Nie wiem, od kogo dostałem tą krew. Ale pomodliłem się i mówię, Boże, jak już mnie prowadzisz, to już prowadź mnie do końca. Wiem, że zaufałem Tobie, więc nie dasz mi umrzeć. Mówię i będę, po prostu przeżyję to. No i tak to się właśnie było. Dostałem tą właśnie krew i jestem naprawdę zadowolony. Ale naprawdę się bałem. Do tej pory się boję, nie wiem dalej, co mi dali. W każdym razie żyję i to mi poprawiło. Nie martwię się już nawet, już nie myślę o tym, bo to, słuchajcie, jak będziesz myślał, to jeszcze będzie gorzej. Jestem naprawdę szczęśliwy. To mi poprawiło właśnie tą hemoglobinę.
Pytam się tylko potem na drugi dzień chyba doktora, to było w piątek dostałem, nie? W piątek tak już na stole byłem, taki zrezygnowany i prosiłem wtedy o odsysanie tego drugiego, ten płuca. Lekarz mówi do mnie, ten mój prowadzący, no dobra, to zobaczymy się w poniedziałek. Ja mówię, no. I on przyszedł do mnie w poniedziałek, ale mówi, nie sądziłem, że przeżyjesz. Tak do mnie powiedział. A ja, wiecie, przez weekend miałem tą hemoglobinę, tą krew przetaczaną. To taka normalnie podłączają wam pod żyłę, pod ten mój packline i po prostu leci, no i tyle, leci tam godzinę z kawałkiem i już. Na razie dostanę chemię, powiem wam jak po chemii. Hej, dziękuję za wszystko, za miłe komentarze. Oczywiście piszcie, bo ja je lubię. <laughs> Dziękuję, cześć.